Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak dobrze śpisz? Czy wiesz, że sen to nie tylko czas odpoczynku, ale klucz do lepszego zdrowia? I dzisiaj pokażę Ci, jak zmierzyć jakość swojego snu i dlaczego jest to takie ważne. Pamiętaj, sen to 1/3 Twojego życia, więc warto go dobrze wykorzystać. Zrozumienie, ile godzin snu potrzebujesz każdej nocy, to początek mądrego zarządzania swoim snem, ale to nie wszystko, równie ważna jest jakość Twojego snu. Oto kilka wskaźników, które pomogą Ci ocenić jakość Twojego snu. Liczba przebudzeń. Więcej niż jedno przebudzenie w nocy może świadczyć o problemach ze snem. Łączny czas przebudzenia. Przebudzenie powinno trwać maksymalnie 20 minut. Czas potrzebny do zaśnięcia. Ponowne zaśnięcie powinno trwać 30 do maksymalnie 45 minut. Liczba drzemek w ciągu dnia i czas trwania takowej drzemki. Dopuszczalna ilość drzemek w ciągu dnia to 2 do 3, a łączny czas wszystkich drzemek powinien maksymalnie wynosić 90 minut, czyli 1,5 godziny. Zła jakość snu może prowadzić do zmęczenia, braku energii, problemów z koncentracją, problemów zdrowotnych i emocjonalnych, ale nie martw się, jest wiele sposobów na poprawę jakości snu: regularny harmonogram snu, przyjemne otoczenie snu, ograniczenie stymulantów, unikanie ciężkich posiłków przed snem, regularna aktywność fizyczna, relaksacja przed snem oraz unikanie ekranów elektronicznych przed snem. Pamiętaj, twój sen to inwestycja w zdrowie i jakość twojego życia. Zadbaj o jakość swojego snu, a obudzisz się pełen energii i gotów do nowych wyzwań każdego dnia. Obserwuj po więcej wiedzy.